Siemaneczko widzę, na samym początku witam Cię na C S G O Skinsie. Pierwsza linka w opisie, kod Dex jeden dwa. Nowi użytkownicy dostają dwa złote plus dziesięć bonusu plus skrzyneczkę na start. Nowi użytkownicy, nowi i starzy użytkownicy dostają plus dziesięć do wpłat, więc naprawdę zapraszam. Jest wiele metod płatności. No ze stówki macie dziesięć złotych, z tysiaka macie stówkę, więc naprawdę warto. Przypominam o konkursie na koskę za tysiąc pięćset złotych. Tutaj proszę bardzo, jest koska. Wystarczy wpłacić dwie dyszki i macie szansę, że ją wygracie. Proszę bardzo, tutaj no te skinki zaraz będą pękać, więc w szwach po prostu, więc już niedługo. Okej, pierwszy. Ajajaj. Okej, tutaj sobie może, okej, Golden Coil, mimo że tego nie lubię, ale pójdę w to, pójdę w to. Okej, underdog, więc to już jest profit. Jak nie dropnę Golden Coila, to już jest profit. Więc liczę na to, liczę. Uff. Uff. Ciężko, ciężko, ciężko. Dla kolegi, ale dla mnie to jest jak najbardziej profit. Chyba że ile takiego najbardziej Golden Coil? Gold, taki jeden Golden Coil na jednym procencie i mu się to zwraca. Mu się to zwraca. Mu się to zwraca, więc zobaczymy. A nie Golden? No okej, spoko. Profit duży, fajny. Okej. No, halo? Okej, jestem. osiemdziesiąt złotych bitewka. Nie no, przyjemna, przyjemna. Okej, jakby to wyglądało. Ojej, oj. Niestety nie, ale ta skrzynka może oddać. Liczę na tą skrzynkę. Naprawdę, ja liczę na tą skrzynkę jak na nic innego. Po prostu wierzę w nią. Uuu, tutaj memory za trzy dyszki jakieś? Cztery dyszki. Skrzynki jakoś podrożały. Tak jakoś fajnie, no. Inwestowanie w skrzynki jest, skrzynki jest najbardziej opłacalne, okej. A żebym teraz squeaky sneak, squeak case, jak to będzie wyglądało. Pierwsza, okej. Druga. Okej. A, bo to jest underdog, nie. Trzecia, może to pięćset kosztuje? Aha. No okej, ale fajnie, że oddało. Fajnie, fajnie, podoba mi się. Kolejna, nie najgorzej, nie najgorzej. Spoko. Uff, się przestraszyłem, że to przegraliśmy już, nie? Okej, tu może wypaść koska, więc ja jak koska, to ja wbijam cztery procent na kostkę, więc ciekawie, okej. Mhm.
W sumie, a okej, bo to jest trzy, pięć procent na Golden Coil, okej, Golden Coil siadł, jeden. Drugi nie siada, okej, ale liczę na tą kostkę, jedna kostka siada i to się w sumie na zero, jedna ko... Uuu, bo ty Rosso był tak blisko tej kostki. Okej, uuu, i właśnie siada parakorcik z tysiąc czterysta złotych i jesteśmy ustawieni, nie? Tyle wystarczy, tyle... Uuu, daję jeszcze. Dawaj, dawaj. Jak dajesz, to dawaj, jak dajesz, to dawaj. U, aj! Już myślałem, że kolejna, okej, no po pięć stówek każdy ma. No, siedem stówek. Huntsman Forest Depot. Spoko skin, spoko. Jak najbardziej. Okej, to sobie wpłacimy. trzydzieści siedem złotych, to wyglądało, nagrywa się wszystko, pięknie się nagrywa, mój głos też. Okej. Spoko, bo wygrywamy. Ile taka jedna? sześć trzydzieści, no to niestety słabo, ale teraz Paw oddaje, Paw Duality jednak. Duality a Paw jest bardzo podobna, okej. Uuu, oddała dalej. Przepraszam bardzo, ła. Tak jak już U, ej, fajnie daje, fajnie, fajnie ten nowy event. No. Fajnie, fajnie, to są nowe eventowe skrzyneczki ratowniczków. Okej, no i oddało, uważam, że oddało, okej. Mhm. W sumie to spoko. To pamiętajcie, że o Daily Case możecie sobie otwierać taki Daily Case. Kiedyś możemy kupić taki Hyper Beastie albo taki Aquamaryna za dwieście złotych, więc to jest dużo. Więc warto, mi niestety się nie poszczęściło. Okej, teraz robi mi Desolate. Jeżeli w tych trzech skrzynkach pojawi się Desolate Space albo ta M K, to ktoś z was w ciągu tego tygodnia wygra pewnie kostkę. Wygra pewnie kostkę. Oj, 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 ale było blisko do wygrania kostki. Było blisko do wygrania kostki. Okej. U, tutaj radiację polecimy sobie za dziewięćset złotych. Pierwsza radiacja nasz. Jego. Jego niestety druga. Jego. My dostaliśmy malutko. Trzecia radiacja. Nasza, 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 nasza. Uła. Cudownie, cudownie, cudownie. A jeszcze sobie sprawdzę, ile kosztuje taki Blitz. Yy, Buskill, Buskill. Buzz Kill. Mi się bardzo podoba. sześćset złotych. sześćset złotych kosztuje Buskill. Okej. Mi się bardzo podoba Buskill, naprawdę. Ostatnio tak sobie myślałem sobie nad tym, żeby go może kupić, czy nie. Wiecie o co chodzi, nie? Okej. No i tutaj może teraz ta meczka wysiada. Jednak nie, jednak, ale ważne, że gałażnica siadła. A, to jest underdog, okej, no to lipnie jednak. Jednak lipnie. No ale dobra, ważne, że... Ale kolega się wzbogaci. No to szkoda, że to nic nie dało. Kurde, ale kolega się wzbogaci, no. Dobra, to było na tyle dzisiejszego odcinka. Dzięki wielkie, siemaneczko.